Witam. Pierwszy filmik z mojej pięćdziesiątki. Przyszły czas na karmienie rybek płatkami. O, coś takiego. Teraz wsypię. Jak widać, można, rybki jedzą. Tu glonojada, widzimy mojego syjamskiego. Tu gałązatkę kulistą. To jest taka jej y, tuba z Zoluxa i ona bodajże po miesiącu porasta sam chem. Coś takiego. Więc po miesiącu wam pokażę to. Tu moczareczka. Krewetka jest, tam gdzieś sobie łaziła. Platki. To, co tutaj widzicie po środku, to jest platka. Tamto mieczyk na końcu. To, co to było, to chyba miecz. Platki orange. To jest samica. Ta platka, co ma, widzicie, że ma taki czarnawy na ogonie, a jest pomarańczowa, to jest platka Mickey Mouse, Danio, Gubiki Endlera, Tiger. Cztery samce, dwie samiczki. Tu Helenka. Cóż. O, glonojad wyszedł cały, możecie zobaczyć jego piękno. Jedna sztuczna roślinka, tak to kamyki. Filterek Padmini. Glonojadek. Te oczy ma fajne takie. Może zaraz może pokażę akwarium od góry. Jak mi się uda. W każdym razie coś takiego. Po jakichś kilku tygodniach zrobię, za tydzień, dwa, zrobię aktualizację z tego akwarium. No i co, też mamy film ze sobą. To mieczyk, to na dole samica mieczyka, znaczy platki. Tu widzimy y, samicę gubika Endlera Tiger. Tu widzimy gubiki Tiger. Jednego dostałem z taką wadą genetyczną. Nie wiem, czy go będzie widać. Tam jest roślinka. Nie wiem, co to. Jak wiecie, możecie powiedzieć. No i cóż, akwarium się swoim życiem tam glonojad syjamski. Znowu.
Roślinka do, do takich doniczek łodygowych jak moczarka. Wystarczy słoik. Widzicie, tu moje jest koszyk. No to dlatego, bo one mają korzenie. Widzicie, tu wyrasta już nowa z korzeni. Cóż, akwarium żyje sobie swoim życiem, no. Cóż, nie narzekam, nie ma z nim problemów. No i cóż, pozdrawiam świat akwarysty.